Dzień dobry Państwu! Tu Lwowska Fala! Płyniemy do Was dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Co ma piernik do karpia i o jakich wigilijnych tajemnicach Lwowa Polacy w macierzy nie do końca wiedzą? Te i inne pytania Teresie Dutkiewicz, sekretarzowi Federacji Organizacji Polskich na Ukrainie, zadał Piotr Sobota. Posłuchajmy.
Jak wyglądają lwowskie przygotowania do świąt?
Tak jak wszędzie w Polsce, od lat zresztą, od urodzenia święta Bożego Narodzenia świętujemy. Dawniej to wszystko robiła moja mama, teraz ja robię. Staramy się o to, żeby było dwanaście dań. Nie zawsze nam się to udaje, ale w zasadzie tak. Barszcz musi być, ryba musi być, ale my to tak robimy. Albo rybka smażona, albo ryba karp w galarecie. Były takie czasy, że nie można było karpia kupić. No teraz dzięki Bogu problemów nie mamy, karpia robimy, kompot z suszonych owoców. Pierwsze co modlitwa, potem dzielimy się opłatkiem, no i siadamy do kolacji.
Przy choince?
Naturalnie, choinka musi być. No, wprawdzie teraz one są bardzo drogie, to staramy się takie mniejsze choinki kupować, ale żywa choinka musi być. Jeszcze mam kilka takich banieczek, które zostały po mojej babci. To tak z ogromnym pietyzmem to przechowuję. Dawniej ubierałam razem ze swoimi dziećmi. Potem dzieci powyrastały, teraz mam wnuka, to wnuk się zajmuje, znaczy strojeniem choinki. No i idziemy do kościoła, pomodlimy się, wracamy, kolędujemy. Bóg się rodzi pierwszo, potem wśród nocnej ciszy.
Lwowskie specjały, które są tylko tutaj.
W Polsce nie za bardzo znają kucie. To jest pszenica, miód, dawniej mąż tar albo wnuk tar mak, to się męczył strasznie, zawsze narzekał. No a teraz kupujemy w Polsce. Mak z rodzynkami, to nam ułatwia troszkę pracę, ale kucia zawsze musi być. I zresztą syn mój mieszka w Warszawie, a żona jego pochodzi z Łotwy, też Polka. Oni pojęcia nie mieli, co to jest kucia. No ale dzisiaj właśnie kupiłam pszenicę.
Nasi słuchacze to są wielkie łasuchy. Ja sam do nich należę, więc może w skrócie podajmy przepis na kutię.
No to nie ma żadnego przepisu, to jest bardzo łatwe. Pszenicę zalewa się wodą, gotuje się do miękkości, no a potem trzeci mak albo ten mak tarty, rodzynki, orzechy. Ostatnio tu nie dodaję miodu, a jak sobie każdy na talerzyk położy, kutia potem twardnieje, jak ona z miodem jest. Na talerzyk sobie daje każdy tyle, ile sobie życzy miodu i bardzo prosty. No i piernik, piernik musi być. Moja synowa też nie za bardzo znała smak piernika, ale ja zawsze piekę. No dzisiaj już jeden piernik jest upieczony, będę piekła druga, a piernik może leżeć. Im dłużej nawet czasem, to on jest smaczniejszy.
Może coś jeszcze specjalnego, lwowskiego, kresowego można by odnaleźć wśród tych potraw.
Gołąbki z kartoflą mogą być, gołąbki z ryżem, bez niczego, bo na kolację przecież mięsa nie jemy. Z kapustą również, naleśniki mogą być, no ale to już później, drugi dzień świąt. Mama zawsze specjalnie piekła taką bułkę, Do karpia rogalki z marmoladą się robiło. Chodziło o to, żeby było jak najwięcej tych dań.
No i do popicia kompocik z suszek.
Zawsze ten kompocik.
Czy Państwo macie w swoim repertuarze jakieś specjalne kolendy lwowskie, które odwołują się do Lwowa?
Mąż pani Marii Iwanowej, on pisał kolendy. Do tekstów pani Krystyny Angielskiej również były takie, no to się nie nazywa kolenda, pastorałka. To jest bardzo ważne, że te stare kolendy, że my śpiewamy, że tą tradycję podtrzymujemy, ale właśnie te, które powstały teraz w tym okresie powojennym, zdałoby się, żeby ktoś się tym zainteresował.
Czego tradycyjnie lwowianie życzą sobie na Wigilię?
No zdrowia przede wszystkim, wszystkim Państwu, jeśli będziecie nas słuchać, zdrowia, pomyślności, obyśmy się mogli częściej widywać w bardziej sympatycznej atmosferze, dlatego że teraz mamy taki dosyć trudny okres, co nas czeka jutro i jak to będzie wszystko wyglądało, ale daj Boże, żeby było wszystko dobrze. Drodzy rodacy, nie mówcie o nas Polonia, pamiętajcie o to, że my jesteśmy tutaj Polakami i zostaliśmy.
Akurat o tym, że lwowianie to nie Polonia, my zawsze pamiętamy. W imieniu słuchaczy, redakcji i swoim dziękuję za życzenia. Naszym rodakom, Polakom na Kresach przesyłamy życzenia radosnych, błogosławionych świąt i dobrego dwa tysiące czternastego roku. Z redaktor naczelną lwowskiego pisma Nasze Drogi świątecznie rozmawiał Piotr Sobota.
Dzisiaj wielki święto u nas jest w Lwowie. Chrystus się urodził na Zamarstynowi. Gwiazda betlejemska mu nad Lwowem świeci. Cieszą się bakiary, kobiety i dzieci, bo rozpocznie swoje dla nas wszystkich dzieło. Gloria, gloria in excelsis Deo.